Witam. Tam, gdzie stres lokuje się najczęściej, jego najbardziej ulubione miejsca to właśnie te tutaj na górze, kaptury, barki i górna część pleców. Dlatego jesteśmy tutaj najczęściej napięci z różnych powódów psychicznych i fizycznych. Dzisiaj rozpatrzymy krótko te fizyczne. Należy zatem masaż, e, brać masaż. Masaż jest jedną z form rozluźnienia. Małymi ruchami gładkimi rozgrzewamy. Uginamy jak ciasto. O, w ten sposób. W ten sposób. Kręgosłup zostaje po środku główny. Tutaj stresy najbardziej się lubią zbierać, ale one mają wiele ulubionych miejsc w ciele człowieka. Nasze ciało jest wspaniałą świątynią, ale również ulubioną dla nerwów i stresów. Dlatego wiele kłębowisk znajduje się w tej okolicy. Proszę, to kilka chwytów, które rozluźniają, rozwijają tą część i człowiek jest rozluźniony. W innej części powiem o psychice i o rozluźnianiu ćwiczeniami. A, ugniatamy jak ciasteczko, jak kiedyś ciasto pani w domu robiła, to tak ugniatała. Do następnej gawędy.